Dziś porozmawiamy na temat skóry suchej i pokażę Wam gotowy plan pielęgnacyjny właśnie dla tego typu cery. Jaka jest cera sucha? Słuchajcie, cera sucha jest mało elastyczna, jest dosyć taka tępa w dotyku, brakuje jej elastyczności, brakuje jej nawilżenia, jest szorstka, zdolna do podrażnień. Niestety na tego typu cerze również dosyć widoczne są zmarszczki i one się pojawiają wcześniej i ciężko je zlikwidować, więc to jest też skóra, która ma zamknięte pory. No to jest cera wymagająca, ale nic, słuchajcie, straconego, ponieważ ta cera potrzebuje przede wszystkim głębokiego nawilżenia, a żeby to nawilżenie miało miejsce, to trzeba tą skórę również w mądry sposób przygotować do nałożenia odpowiednich produktów, żeby one miały szansę na skórze zadziałać. I tu mam dla Was gotowy zestaw pielęgnacyjny w oparciu oczywiście o markę Nu Skin, który się genialnie sprawdza przy tego typu cerze, więc zapraszam Was serdecznie. Za chwilkę Wam pokażę, co należy nakładać krok po kroku, żeby osiągnąć wymarzony efekt. Zaczynając od początku, oczywiście zaczynamy od demakijażu. Produkt To Be Clear. <laughs> Ktoś mnie obserwuje tu, to zna już ten produkt, ponieważ go pokazuję dosyć często. Dlaczego w przypadku skóry suchej również się sprawdza? Ponieważ genialnie oczyszcza skórę z makijażu, to robi takie wstępne oczyszczenie, ale też skóry nie ściąga, dodatkowo nie przesusza. Na pewno osoby z cerą suchą nie lubią tego efektu, kiedy myjecie twarz, osuszacie i ona jest na maksa ściągnięta. I naprawdę trzeba się mocno natrudzić, żeby ten efekt zniwelować, więc ten produkt Wam się genialnie sprawdzi. Żel do demakijażu To Be Clear. Oczyszczamy twarz, zmywamy i przechodzimy do następnego etapu, czyli demakijażu. Powiedziałam demakijażu? Nie, do oczyszczania. Oczywiście demakijaż zrobiliśmy To Be Clear, natomiast teraz przechodzimy do oczyszczania skóry. I tu oczywiście niezawodna technologia Lumi Spa iO, która jest dla każdego typu cery, więc wszędzie zobaczycie ją u mnie, jeżeli chodzi o pielęgnację skóry każdego typu cery. Natomiast tu do tego rodzaju cery polecam Wam oczywiście żel, który będzie żelem do skóry właśnie suchej, bo tak jak mówiłam, mam 5 rodzajów żeli, więc tutaj w tym przypadku Lumi Spa iO i żel do cery suchej. Oczywiście nie zapominamy o napce z kwasem hialuronowym, która dodatkowo genialnie skórę nawilża. Zwilżamy skórę przed nałożeniem żelu i przed oczyszczaniem Lumi Spa iO, natomiast ten produkt również dla cery suchej bardzo rekomenduję w ciągu dnia w ten sposób sobie aplikować na skórę, ale też na włosy.
Genialnie koi, nawilża, jest bardzo przyjemne i bardzo, bardzo wydajne. Kolejne dwa kroki to jest tonizacja i nałożenie serum. Tonizacja to jest tonik In Balance, bardzo delikatny, świetnie normalizuje nasze pH, dodatkowo nawilża, więc ten produkt Wam się świetnie sprawdzi. I następnie nakładamy serum z kwasem hialuronowym, który, jak wiemy, nam skórę głęboko nawilża, więc ten produkt Wam się idealnie sprawdzi do cery suchej. Przechodzimy do nawilżenia w postaci kremu. Krem Moisturize Me albo Dual Day. Te dwa kremy Wam bardzo serdecznie polecam. Głęboko skórę nawilżają. Krem aż się po prostu wtapia w skórę, jak skóra go pije dosłownie. Jest bardzo przyjemne później cały czas uczucie <clears throat> nawilżenia skóry. I oczywiście ochrona na dzień 50, która również nam skórę genialnie nawilża, dodaje pięknego glow, którego brakuje cerze suchej i oczywiście chroni, dodatkowo pięknie pachnie. Bardzo często Wam rekomenduję ten produkt i w tym przypadku również się genialnie sprawdzi. A jeżeli chodzi o noc, to oczywiście w przypadku skóry suchej to już w ogóle to jest must have, absolutny, czyli maska Pillow Glow, głęboko nawilżająca na noc, nakładacie, idziecie spać i rano wstajecie i czujecie, jak wasza skóra absolutnie właśnie nie jest ściągnięta, tylko jest napita, nawilżona, pełna blasku, jędrności. To jest produkt po prostu numer 1, który musicie mieć. I teraz technologie, które Wam jeszcze rekomenduję oprócz Lumi Spa iO w przypadku cery suchej. Boost do codziennego stosowania z Activating Serum, to jest serum wypełniające drobne zmarszczki, ale również głęboko nawilżające skórę. To jest mieszanka kwasu hialuronowego i to jest taki zestaw, który pozwoli Wam cały czas mieć poczucie nawilżonej skóry, czyli to nawilżenie, które Wam wejdzie dzięki prądom galwanicznym, <laughs> dzięki prądom mikropulsacyjnym zmiennym w technologii Boost. Wytłaczając ten produkt powodujecie, że poziom nawilżenia nie ulatnia się, tylko tak naprawdę cały czas jest odpowiedni jego poziom w Waszej skórze. Więc to jeszcze właśnie oprócz tego, tak jak mówiłam, osoby z cerą suchą mają tendencję do drobnych zmarszczek i te drobne zmarszczki w piękny sposób można wyprowadzić dzięki codziennemu stymulowaniu skóry do produkcji kwasu hialuronowego, elastyny, kolagenu i tu w przypadku tej technologii właśnie to sobie zapewniamy. I to jest taki codzienny stymulator, codzienny bodziec dla Waszej skóry, żeby dodać jej nawilżenia, blasku, regeneracji i wypełnienia właśnie zmarszczek. Więc to jest technologia numer 1, szczególnie właśnie dla osób młodszych, nawet 18+, bo tu jak najbardziej osoby młode mogą stosować tą technologię. Natomiast kobiety, mężczyźni po 30 dodatkowo uzupełniłabym Waszą pielęgnację przynajmniej raz w tygodniu, to jest takie minimum, ale na początku tak naprawdę <clears throat> można stosować co 72 godziny.
Czyli niezawodny ageLoc Galvanic Spa wraz z ampułkami i do tego oczywiście krem peptydowy, który również wygładza, wypełnia zmarszczki. I ta technologia Wam spowoduje, że skóra będzie na maksa nawilżona, zrewitalizowana, napita, zliftingowana, więc to jest takie combo, jeżeli chodzi o anti-aging. I zobaczycie <clears throat> osoby z cerą suchą, że tutaj zobaczycie już efekt po pierwszym zastosowaniu, będziecie w szoku, co można uzyskać dzięki tak małemu i niewinnemu urządzeniu. Jeszcze taką Wam dodam perełkę od siebie. To jest maseczka z linii Epoch Yin Yang. Jest bardzo ciekawym produktem, ponieważ pokażę Wam na dłoni. Nakładasz na dłoń, jest jasna i w momencie, kiedy zaczynamy ten produkt pocierać, to zaczyna nam zmieniać kolor na taki ciemniejszy, taki niebieski. Ona jest z węgla aktywnego i to jest produkt, który zmiękcza naszą skórę i dodaje jej głębokiego nawilżenia, ale właśnie takiej bardzo przyjemnej miękkości i ukojenia. I ta skóra jest taka zmiękczona, jest taka nawilżona, jest taka uspokojona, jest taka zregenerowana, ukojona. Bardzo lubię ten produkt. Oprócz tego ma właściwości detoksykujące. Świetnie działa na skórę, która jest przemęczona wpływem naszego środowiska, czyli właśnie zanieczyszczeniami środowiska. Czasami czujemy, że ta skóra jest przesuszona, zmęczona, potrzebuje takiej naprawdę mocnej regeneracji. To jak lubicie szczególnie takie właśnie maseczki, takie rzeczy, które możecie sobie nałożyć na twarz i sobie tak posiedzieć z tą maseczką, to bardzo Wam serdecznie rekomenduję ten produkt. Będziecie zachwyceni. Będziecie zachwyceni, bo to jest bardzo dobry produkt i ta maseczka jest ogromnie wydajna. Ja to opakowanie mam już kilka miesięcy, tego się też nie nakłada codziennie. Ja tak sobie lubię przy weekendzie na spokojnie nałożyć taki produkt i z nim pochodzić. I też się świetnie w ogóle sprawdza. Trzymamy około 15 minut i później zmywamy i czujemy, jak skóra od razu jest dużo bardziej nawilżona i miękka. I to wszystko. Wszystkie produkty wypiszę pod filmem. Dam linki do każdego produktu osobno. Oczywiście na początku opisu dostaniesz ode mnie link do rejestracji na VIP konto. VIP konto jest bezpłatne, bez zobowiązań. Zamawiasz kiedy chcesz, ile chcesz, więc tutaj nie ma tutaj żadnych zobowiązań. Masz tylko i wyłącznie szereg plusów z tego, że masz takie konto, bo masz na stałe cenę dystrybutorską do dyspozycji na wszystkie produkty, wszystkie technologie i wszystkie suplementy na oficjalnej stronie nuskin.com. Pamiętaj, żeby kupować tylko i wyłącznie od oficjalnego dystrybutora, więc rejestrując się na takie konto z linku ode mnie, masz gwarancję i pewność tego, że masz stuprocentowe Oryginalny produkt, że masz 2 lata gwarancji na technologię, że masz pełną moją opiekę plus wsparcie biura obsługi klienta. I w momencie, kiedy decydujesz się na zakup z czarnego rynku, w tym mam na myśli też różne akcje, aukcje internetowe, to pamiętaj, że oficjalny dystrybutor marki nie ma zgody od firmy na odsprzedaż produktów na przeróżnych aukcjach, ponieważ u nas tak naprawdę najważniejsze jesteś Ty, najważniejszy jesteś Ty, kontakt z Tobą bezpośredni. Ja wszystkich swoich klientów znam osobiście, z każdą klientką, klientem rozmawiam, doradzam, opiekuję się takimi osobami i to jest najważniejsze, ponieważ nie wystarczy kupić produkt i po prostu go używać, natomiast chodzi o to, żeby mieć stałą opiekę, żeby tą pielęgnację też z czasem zmieniać, dopasowywać, żebyś dostała dokładną instrukcję obsługi, jak używać danej technologii, jaki zestaw dla Ciebie będzie najlepszy, bo pamiętaj, te zestawy, które widzisz tutaj, podzielone na różne typy cery, to jest świetna ściągawka, ale każdy z nas jest inny i jeżeli się dany produkt nie będzie sprawdzał, to też trzeba będzie pomyśleć, dlaczego się nie sprawdza i co można zmienić. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby mieć stały kontakt z osobą, która Ci w tym pomoże i się po prostu Tobą zaopiekuje. Ale też to będzie ukłon Twój w moją stronę za moją włożoną pracę i rozwój mojego biznesu, za co będę ogromnie wdzięczna. Tak więc odsyłam do opisu pod filmem i serdecznie dziękuję za dzisiaj i już dziś zapraszam na kolejny odcinek, który już niebawem.